Ale nudy. Zobaczę co na fejsie.
Wąsa mam, mam następny będzie Golf Plus.
Wszędzie tylko ten stand-up i Achilles. Zaraz jeszcze nam na pewno z lodówki wyskoczy. A propos lodówka, potrzebujemy browary.
Wpadnij na polską cebulę w Niemczech i nie tylko, na dwóch innych komików, komików, komików dwudziestego szóstego lipca na żywo w Stettiner Garten. Achilles Falk, Lukas Serwiński i Agnieszka Kakoleska. Wpadnijcie, bawmy się dobrze. Od czternastej zaczynamy show. dwudziestego szóstego lipca <laughs> gramy w Stettiner Garten. Stand-up Polonia D E na żywo od czternastej. Wpadnij na zimne piwo i gorące żarty. Tak miało być?
Nie, gorący.
Nie, tak, dobrze było. Zapraszamy.
Zapraszamy.
No, fajnie.